Witam wszystkich, z tej strony Mr. Zubi, to jest kolejny odcinek z gry Workers and Resources Soviet Republic. Mamy 8 maja 1960 roku, także mija piąty miesiąc, odkąd zrobiliśmy przywództwo nad naszą republiką, a wy macie widok na nasze biuro budowy. Nowe zbudowane biuro budowy, to dużo, o którym wam mówiłem. Oszczędziłem wam już tutaj wyboru i zakupu samochodów. Mamy już i wywrotki, i ciężarówki, najróżniejsze dźwigi, koparki, żeby zacząć budować już samemu jakieś nasze rzeczy. To, co muszę zrobić, to muszę jeszcze wskazać, skąd będziemy odbierać pracowników, no i skąd będziemy brać żwir, bo niczego innego jeszcze na razie nie mam. Jeżeli chodzi o miejsce, skąd będę brał pracowników, no właśnie, skąd? Myślę nad tym dworcem, tylko nie wiem, czy tutaj się nie zrobił zbyt tłoczno i czy nie zrobić dedykowanego dworca osobnego tylko na robotników właśnie. I może taki dworzec zrobię w tym miejscu. Powinien mieć dosyć spory zasięg do domów. Także chętnie powinni być. Tylko musimy tak, po raz kolejny zrobić tutaj czystkę. Małe domki, one nie są potrzebne w mieście, więc je burzymy. Obywateli przesiedlamy. Wyburz, tak, wyburz. Przenieś i wyburz. Przenieś i wyburz. Ścieżki też pousuwamy. No, trochę za dużo. Zaraz ją przywrócimy, tylko musiałem usunąć jej więcej, żeby tak mógł ją zachować, bo była za krótka odległość. I postawmy przystanek, chyba też dworzec jednak. Może w tą stronę, tak. Myślę, że tak będzie lepiej. Równiutko. O, jest zielony, pięknie ustawiamy. Zbudujmy go szybko. I poprowadźmy ścieżki. Tutaj mamy ścieżkę. Jedna, druga. Dla tych, żeby mieli bliżej, też będzie trzecia i czwarta.
Ok. I możemy teraz tak. Robotnicy. Przydziel. Budynek tutaj. Żwir. Odbieraj. O, z tego dalszego nie będzie. Tutaj widzimy, że coś już się zaczęło dziać. Żwir nam się zbiera. Zobaczmy, jak to wszystko funkcjonuje. Może prześledźmy sobie ciężarówkę o taką, która dopiero tutaj rusza. Tak, po tych żwirowych, takich gruntowych drogach to się wolno odbywa, ale to wszystko ulepszymy, to wszystko będzie zmienione. Trochę przyspieszymy, niech ona pokaże nam, jak to wygląda całość. Do której to kopalni? Do czwartego, tego najbliższego, ok. Zobaczmy w normalnym tempie, jak wygląda załadunek, ile czasu on zajmuje. 12 ton kamieni. Ciężarówka podjeżdża, koparka ładuje, mamy już 5 ton, 7, 8. Także jak widzicie, idzie to dosyć szybko. Pracowników nie potrzebujemy. No i ta jedna tona gdzieś tam poszła bokiem, ale 11 ton na ciężarówce jedzie. Także przyspieszmy sobie znowu tą trasę. I podjeżdża już pod zakład przeróbki. I teraz się rozładuje. I widzimy, kamienie lecą i pracownicy, tylko 15, nie ma ich tutaj dużo, już to przerabiają na żwir, który pięknie się tutaj sypuje od razu do naszego składu. I tu nam rośnie. Ok. To może od razu, żeby pokazać, jak to wygląda, bo w tym momencie mamy wszystkie materiały do tego potrzebne, będzie to całkowicie darmowe. Na takim kawałku drogi spróbujmy ją przerobić na drogę już żwirową. Nasze biuro się tym powinno pięknie zająć. Teoretycznie to biuro powinno samo się przypisać. O, już się przypisało. Bardzo ładnie. Zwiększymy zasięg za pamięci. Już wywrotki pierwsze pojechały po towar. Żeby bardzo nie zanudzać, pokażę Wam to na przyspieszonym czasie, jak one pojadą. A tu w międzyczasie spróbujemy zmieścić jakiś ten blok, o którym Wam mówiłem. I na razie, jako że mamy za mało naszych składników do budowy tego bloku, to jeszcze go postawimy za pieniądze. Tak, żeby on był, żeby już nam tutaj zapełnił tych robotników. I tak, może sobie postawimy, zmieści się nam taki blok będzie za duży. A linia energetyczna tam za blisko stoi. Więc musimy coś mniejszego. 41, może taki wejdzie.
Nie, taki już jest za duży. 41, 43, 12, to taki w ogóle domeczek malutki. No, ale mamy bloki z wielkiej płyty. 48, 73. I taki już nam się tu zmieści i to nie jeden. Więc je ustawmy. Pierwszy. A i może tylko jeden. A. Ok, to postawmy drugi mniejszy. Tutaj mamy pracowników 48. Jak najbliżej tego. Tak, żeby nam tu jeszcze się zmieścił. Ok, wszedł. Wszedł jeszcze jeden, więc mamy 3 bloki. Tylko tak, co ja teraz chcę zrobić? Chcę zrobić... Co ja chcę zrobić? Ha, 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 ha. Chcę usunąć te drogi, podjazdy, bo takie skrzyżowania mi się nie podobają. A tak jak wam mówiłem, nie są potrzebne. Tą drogę tutaj usunąłem, coś się dziwnego z ziemią zrobiło. I tutaj wytyczymy... Co tu się dzieje? To się dzieje. I tu sobie wytyczymy już taką żwirową do naszej stacji benzynowej. I niech nam to już też może nasze kopareczki własnymi siłami zrobią. Nie kupujemy tego za pieniądze, tylko teraz już po prostu przeznaczamy to do budowy, akceptujemy plan. I budujemy ścieżki z bloków tutaj do drogi. I tutaj taki skrót. Tutaj do drogi i skrót na przystanek. Do drogi i to już sobie taki... Stąd damy radę wyjść? Damy radę, taki skrócik. I mają piękny skrót. I też to możemy zrobić już własnymi siłami, tak? A bloki, tak jak mówiłem, tutaj potrzebujemy beton i asfalt, więc to za chwilkę się tym zajmiemy. I postawimy na razie jeszcze za pieniądze te bloki. I tu już mamy razem z robotnikami na dzień dobry. Ściągnęliśmy ich też za pieniądze ze wschodniego bloku do nas. Ok.
Czy to już się... O, przynajmniej przegapiliśmy. Za bardzo ten czas przyspieszyłem. Przegapiliśmy, ale widzimy, o, droga się sama, w cudzysłowie, zbudowała. Ale to obserwujemy, będziemy patrzeć jeszcze, jak tutaj się ta droga będzie budowała. Następnym krokiem, żeby się usamodzielnić, będzie zbudowanie cementowni. Będzie bardzo ważna cementownia, żebyśmy mogli tworzyć cement, z którego będziemy robić beton. Tylko do cementowni potrzebujemy węgiel. Więc w pierwszej kolejności musimy znaleźć jakieś złoża węgla i postawić tam kopalnię. Także pracownicy nam się bardzo przydadzą, bo to kolejny zakład. Tylko teraz tak, otwórzmy sobie mapę. Gdzie my mamy węgiel najbliższy? Gdzieś tutaj są ładne złoża. I teraz pytanie, czy to jest blisko, czy to jest daleko? Na dojazd autobusowy to może być za daleko, chyba że jakiś ten nowy most byśmy zrobili sobie na skróty. Co tu mamy jeszcze gdzieś może bliżej jednak? Tu są takie ochłapy malutkie, jakieś drobne. To może być za mało na nasze potrzeby. Ewentualnie coś gdzieś tutaj widziałem. Ale to znowu jest krzywo, nierówno i to są góry. No powiem wam, mam problem, mam dylemat. Bo też nie chciałbym zakładać jakiejś osobnej wioski, które znowu bym musiał mieszkańcom dawać sklep, udogodnienia i tak dalej. Albo zrobić im porządny dojazd, żeby mogli z tego korzystać. Ale robiąc porządny dojazd, to mogę od razu stąd zawozić też ludzi, więc na jedno i to samo mi to wyjdzie. Biura budowy są przygotowane, ok. No właśnie, to są takie rozkminki logistyczne, jak to zrobić, żeby wszystkim dogodzić, tak? Żeby wszyscy chcieli pracować, cieszyli się życiem, mieli dobrze, a żeby i nam to się opłacało. Wychodzi na to, że no tutaj są najfajniejsze te złoża. Więc prawdopodobnie będziemy musieli jednak to tutaj... Okej, nie. Dobra, zmiana planów. To najwyżej zrobimy drugą kopalnię, jak nam zabraknie tej, a na razie się ulokujemy w tym miejscu.
Kopalnia węgla. Szukamy, szukamy, gdzie tu będzie najlepiej. Chyba to jest taki największy placek zielony. Więc się jakoś tak tutaj ustawmy. Okej, niech to będzie w tą stronę. Wyrównane, postawione. Czy raczej zaplanowane. I potrzebujemy jeszcze zakład przeróbki rudy węgla. Tylko to zróbmy też po drodze przez skład materiałów sypkich. Bo tu już mamy wyjście jakby na taśmę, więc to możemy sobie spokojnie coś takiego zrobić. Tylko jak mamy już tą kopalnię, to my pod kopalnię na jej wysokości tutaj sobie wyrównajmy trochę terenu. Na szczęście tak, właśnie tutaj to jest bliższa lokalizacja, więc tutaj nasze koparki mają zasięg, dzięki temu możemy sobie równać za darmo teren. Tylko że trochę to zajmuje przez to, że to jest też taki właśnie teren górzysty i skalisty, a te skały wolniej się gładzą. No bardziej w dół, bardziej w dół bym tutaj chciał pójść. To wyrównać. W sensie w dół ekranu, tak? No kierunków to nie bardzo można ustalić, czy to północ, czy południe. Okej, może się coś już tutaj zmieści. Nie zmieści się dalej. Dobra, jeszcze musimy pogładzić. Może z tej strony pójdzie to szybciej, po prostu go trochę przesuniemy, ten składzik w tą stronę. No to jak nie ma tych skał, tylko ziemia, to to jednak idzie szybciej, tak? W oczach to widać, jak to tam hula. No zrób się żółty. Mam wrażenie, że jak się gładzi budynkiem, to idzie szybciej, bo to idzie po prostu tylko w tych miejscach jest robione, gdzie musi być podniesione. I to przyspiesza wtedy. No podnoś, podnoś, podnoś to ładnie. Trochę z tyłu, trochę z przodu.
O. No i widzicie, już te rogi bardzo ładnie nam się szybko tutaj wyrównały. Więc ustawmy go sobie, myślę tutaj. Będziemy potrzebowali jeszcze tylko postawić sobie taki budyneczek dla taśmy. O, i co, to jest poza zasięgiem, czy skończyło się paliwo? Dobra, to będzie nieduży koszt, więc zróbmy to za ruble. No, to będzie nas grosze kosztowało. Gdzieś się tutaj ustawmy. Myślę, że będzie dobrze. I podpinamy teraz taśmę tu i taśmę tu. Ok, od razu nam się zbudowała. Wyłączę automatyczną budowę, póki pamiętam. Zbudujmy już te budynki, też niech sobie stoją. Ok, pną się w górę. I teraz musimy tutaj dostawić zakład przeróbki kruszywa. Kruszywa, przepraszam, przeróbki węgla, rudy węgla, tak. Wygląda to w ten sposób i musimy znowu pogłaskać teren. No to po prostu byśmy dawno zbankrutowali, wszystko to płacąc za to równanie, a tak to o, elegancko sobie tutaj to robimy własnym sprzętem, za własne paliwo. I tak to można pięknie działać. Patrzmy, jak to wygląda. Coś się tu zmieści? Nie, jeszcze musimy pogłaskać w tą stronę. Tylko tu znowu na jakąś skałę trafiliśmy, te czerwone słupki i one znowu nam będą bardzo wolno rosły. No i znowu, szybciej by to poszło, gdybyśmy już budynek mieli na żółto, bezpośrednio pod budynkiem to wyrównać. No ale to idzie, idzie, idzie w górę, zaraz będziemy mogli to dostawić. To wszystko to ściskam w jednym miejscu, bo te budynki potrzebują pracowników do pracy, tak? Więc ustawiam je obok siebie, tak żebym mógł tu postawić jeden przystanek, jeden dojazd, jednym autobusem i wszystkie te zakłady tutaj w jednym miejscu obsłużyć i mieć gotowy produkt.
Tutaj sobie tak sprytnie jeszcze zrobię tym budynkiem, ponieważ on dużo szybciej równa teren, to tym budynkiem sobie wyrównam ziemię tutaj przed nim, żeby było miejsce na drogę. On to właśnie budynek robi dużo szybciej niż to narzędzie głaskające. Także można to trochę jakby sobie przyspieszyć, delikatnie szczytować. Chociaż jakie to cheatowanie, po prostu mechanizm gry, tak? Został w ten sposób zrobiony i tak można go wykorzystać. Okej. W tą stronę jeszcze trochę przesuniemy i tak go ustawimy. Bardzo ładnie. Zbudujmy go sobie szybko. Dodajmy taśmę. Stąd dotąd też stawiamy. Dobrze. I postawmy tak od razu, zanim postawimy drogi, to zróbmy tak. Przystanek autobusowy. Oj, co ja kliknąłem. Tu jest przystanek. Chyba skorzystamy z tego mniejszego. On tu będzie wygodniejszy trochę do ustawienia. Tak, w tym miejscu powinno być dobrze. I zbudujemy drogę. Zainwestuję tutaj w żwirowo, bo to jest duża odległość. A może już i asfalt. Ok. Postawimy asfalt. On będzie droższy, zapłacę za niego od razu gotówką, ale tutaj na takiej odległości on nam się przyda, tak żeby te ciężarówki mogły tutaj sprawniej, szybciej dojeżdżać. Trochę jeszcze ten łuk spróbujemy tutaj tak zrobić. Trochę wyrównać, żeby nam skała nie wchodziła w drogę. Ok. Bardzo ładnie. Tu podpinamy. I teraz musimy jakoś zjechać na dół. Trochę to może tak spróbujemy oszukać z tej strony. Dasz się oszukać, czy się nie dasz oszukać? Zbyt duże nachylenie po bokach. Okej.
Co? Nie chcesz tak współpracować? Znaczy musimy trochę pogładzić w ten sposób. I wyrównać tego terenu. Co ty, drogo, na to? Nadal stromo. No stromo, tak? No stromo. Tego Nostromo nie przewidział, że będzie za stromo. Okej, ale zaraz tutaj podsypiemy, podsypiemy, uklepiemy. I żadna górka nie staje nam tu na drodze do budowy naszego państwa wspaniałego, tak? Imperium węglowego w tym momencie. Coś tu zielono takim krótkim, ale to nas jeszcze nie satysfakcjonuje. Pogłaskamy to trochę bardziej. No śmiało, śmiało, w górę podnoś się tutaj terenie. Spróbujmy tak trochę porównać. No trochę się podnosi, trochę się zmienia. To się podnosi, to się opuszcza. I zobaczmy, jak to... Żeby chociaż żółte złapało, chociaż żółte. To coś by nam tu to pomogło. Zobaczcie, jak to wygląda tak. No koślawo i stromo tu jest. Nie da się ukryć. Zobaczmy, jak to w ten sposób da radę. Może trochę podnieśmy tutaj do góry w ogóle cały ten nasyp. No to są właśnie takie przygody. No takie przygody są z tym terenem w tych workersach. Ciężko go tutaj modyfikować, a wrażliwe budowanie jest bardzo na tą wysokość. Może takimi odcinkami będziemy próbować. Tak zjedziemy na dół, to już co? To już nie chcę aż za bardzo. No to go porównajmy trochę.
Przesuń, przesuń, przesuń. I co teraz? I co teraz? Nadal uparty, tak? Nadal uparty. Ej, ty, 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 ty. Widzisz, czas ucieka. Dajcie w ogóle znać, czy takie równanie i walkę z drogą chcecie oglądać, czy raczej takie rzeczy przewijać, wycinać, pomijać, robić poza odcinkiem. Jak wy się na to zapatrujecie, tak? Może trochę w bok. O, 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 o. O, i tak też w ten sposób można tą grę oszukać, że on zacznie się porównać tak powoli, powoli, jak będziemy się przesuwać, to co wcześniej było dla niego nie do zrobienia, to on powoli zacznie to sobie pod siebie prostować. I to też jest taki sposób na wykorzystanie tej mechaniki, tak, dla swoich celów jakichś niecnych. No, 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 no. I do przodu, i do przodu, żeby dalej zejść. Dobra, niech będzie tutaj i może już się dorówna jakoś. W tą stronę woli zejść, no. Ja bym wolał w tamtą. Ha, ha, ha. Jak tu pogodzić nasze interesy, co? Może z tej strony. To ja mogę sobie klikać, jak mi się że nie podoba, bo to przypominam, że jesteśmy w tym fazie planowania, tak? Gdzie nas ta droga jeszcze nie kosztuje, bo po prostu jeszcze jej nie budujemy. Może jak trochę tak porównaliśmy teren i się cofnijmy do tego momentu, to może uda się to teraz jakoś tak zgrabniej poprowadzić? No nie, dalej dla niego jest zbyt stromo. Więc znowu musimy się skupić na takich kawałeczkach, jak wcześniej. Ale może teraz nam się uda wyjść trochę pod innym kątem i w miejsce, które bardziej mi się podoba. Jednak nie bardzo.
No właśnie, więc to się na takich rzeczach schodzi trochę. Dobra, dajcie znać, czy takie budowanie drogi Was interesuje, czy wolicie zobaczyć gotowca. Ja na razie Was tym nie będę dalej zanudzał. Tą drogę sprowadzę na dół, w przyszłym odcinku Wam pokażę efekt, jak to wygląda. Także do następnego, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć!